Dzień dobry. Po raz kolejny spotykamy się na warsztatach ekologiczno-kreatywnych w ramach budżetu obywatelskiego. Dzisiaj w ramach budżetu obywatelskiego Śląsk dla każdego. Nie w Podlesiu, w Domu Kultury, ale online. Słuchajcie, wiosna to taki czas, gdzie dużo zwierząt i owadów budzi się do życia. I my, słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj warsztaty pod tytułem Wytłoczkowe zwierzątka. Co nam będzie potrzebne?
Dzisiaj wyjątkowo bardzo dużo. Dzisiaj weźmiemy sobie stare wytłoczki.
Słuchajcie, zarówno takie, jak i
górną część z wytłoczek.
Nie chcę tutaj za bardzo nią rzucać, ponieważ mamy tu bibułę przygotowaną.
Następnie kolorowe papiery, plastelinka, farby.
Będą nam też potrzebne patyczki. Mogą to być, słuchajcie, wykałaczki, ale ja tutaj użyłam patyczki, z których była zrobiona mata stołowa. Zniszczyła się, zepsuła, nie wyrzucamy, wykorzystujemy. Farby.
Farby.
Tutaj mamy je dalej przygotowane. Tutaj już sobie wycisnęłyśmy farby.
Kleje i zielona bibuła.
No i oczywiście do farb
pędzelki.
Zaczynamy? Zaczynamy. Słuchajcie, pierwszą rzecz, którą musimy zrobić, to dzielimy się pracą. Może Agnieszka oblepi, to znaczy to będzie nasza łąka, żeby gdzieś te owady mogły sobie wesoło żyć.
Tak, proszę.
A ja, słuchajcie, żeby było szybciej i żebyśmy Was tutaj nie zanudzali, to my już tutaj mamy przygotowane z tych wytłoczek, takich powycinanych, nasze owady i mamy je już pomalowane jedną warstwą farby, żebyśmy mogły pracować dalej. I tak, z tych wytłoczek jedną taką podłużną, akurat tu mamy taką, gdzie są raz, dwa, trzy, cztery. Podłużna zrobiona, wycięte są, słuchajcie, takie razem cztery oczka. I to będzie, jak się może domyślacie, gąsienica.
Czy ktoś zgadnie, co możemy zrobić z wytłoczki pomalowanej jednej na czerwono? Zapewne domyślacie się, że to zapewne będzie biedronka. A z wytłoczki pomalowanej na żółto zrobimy sobie pszczółkę małą. Słuchajcie, ja stwierdziłam, że moja gąsienica, tak jak dużo żyjących na naszej trawce gąsienic, nie jest taka jednokolorowa, więc ja sobie jeszcze jej zrobię piękne kropeczki. My używamy tutaj farb akrylowych, ale słuchajcie, niekoniecznie, równie dobrze mogą być to farby plakatowe lub szkolne, jakiekolwiek macie w domu. Moja gąsienica będzie miała kropeczki. I stwierdziłam, że będzie ona miała kropeczki. Na każdej swojej odnóżce troszkę inne. Tutaj mam pojemnik z wodą. To będzie taka bardzo wesoła gąsienica. Niech tam łąka. Widzę, że trawka się zieleni.
Bardzo dobrze, już właściwie tak jest. Już właściwie jest cała zielona.
I zobaczcie, z takich rzeczy, które normalnie byłyby już wyrzucone, mamy nadzieję, że akurat do segregacji wytłoczki po jajkach do pojemnika lub worka niebieskiego na papier. Ale zobaczcie, jak możemy w kreatywny sposób, jednocześnie dbając o środowisko, nadać im drugie życie.
Dobrze. Nasza łunka gotowa, zielona i już zwierzątka będą za chwileczkę mogły na niej zamieszkać.
Ja już też farbę mogę odłożyć na bok, bo moja gąsienica również jest pięknie kropkowo ozdobiona.
Dobrze, to ja biorę się za biedroneczkę. Aby nasza biedroneczka była piękna, musimy jej zrobić skrzydełka. Zginamy kawałek papieru na pół, aby skrzydełka były takie same. I wycinamy. Zaraz Wam pokażę co. No i chyba za malutkie wycięłam.
Zaraz sprawdzimy.
Dwa takie półkola. Możemy również wyciąć kółeczko, przeciąć je na pół.
Nie, spokojnie wystarczy.
Idealne, są piękne. Dobrze, oprócz tego musimy jeszcze wyciąć buźkę. Kolejne półkole. Proszę, zobaczcie. I teraz naszą buźkę przyklejamy z przodu wytłoczki.
Domyślacie się, czego jeszcze brakuje Biedronce? Kropeczek.
Tak. Proszę, jest. I musimy najpierw narysować jej kropeczki. Rysujesz? Proszę. Górę wytłoczki naszej biedronki smarujemy klejem i do niej przykleimy skrzydełka.
Proszę.
Spójrzcie. Zaraz będzie mogła polecieć, tylko jeszcze nie ma oczek. Które bierzemy?
Nie wiem, chyba najbardziej będą pasować małe białe oczka. Teraz słuchajcie, wyzwanie, żeby odlepić papierek.
Mamy samoprzylepne oczka. Musimy odkleić od nich folię.
Mi się udało.
O, u mnie też jest dobrze.
W każdym razie jedno oko już ma.
Ha, ale piękna. <laughs>
Nasza biedronka gotowa. Możemy ją postawić sobie na łąkę.
Dobrze. W takim razie teraz zrobimy pszczołę. Tak samo wycinamy czarne półkole i to będzie buźka naszej pszczoły.
Ja już tu jej przygotuję oczka. Oj, chyba się pomalowałam lekko od gąsienicy. A ja w międzyczasie może dotnę naszej gąsienicy nóżki. A zrobię je fioletowe i różowe. Zwykłe paseczki. Tu Ci przygotowałam, Agnieszko, piękne żółte.
A już są właśnie żółte oczka. Teraz się męczę sama.
A ja docinam gąsienicy nóżki.
Mamy oczka. Każda pszczółka jest w paski. I my możemy na suchej farbce namalować czarnym mazaczkiem paski.
Chyba trochę grubsze te nóżki zrobię. Od razu sobie docięłam mniej więcej tyle nóżek, ile mi jest potrzebne. I przylepiam naszej gąsienicy nóżki. Jednocześnie brudząc się farbą. <laughs> Tylko najlepiej poczekać, jak one troszkę nasze wytłoczki wyschną, natomiast my już tu nie będziemy czekać.
Ha. Moja pszczoła już ma paseczki.
Brakuje jej teraz tylko skrzydełek. I znowu zginamy papier na pół i wycinamy skrzydełka.
Zgubiła mi się jedna noga. Dotnę po prostu kolejną, albo źle sobie wyliczyłam.
I pszczółka gotowa. Aby nasza łąka nie była smutna, wcześniej przygotowałyśmy kwiatuszki. I teraz te kwiatuszki przykleimy do łąki.
A ja, słuchajcie, jeszcze przylepię oczka naszej gąsienicy. Może takie większe będzie miała oczy.
Może pszczółkę położymy na kwiatuszku.
Nasza gąsienica ma oczka i słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze jej czułki. Tak jak już wcześniej wspomniałam, a tutaj mamy patyczek z maty. Aga, wybierz kolor na zakończenie czułków.
Ja myślę, że w fiolet pójdziemy dalej.
Och, po prostu o tym samym pomyślałam.
Dobrze, ja kulam kuleczki.
A ja próbuję, najlepiej poproście rodziców o pomoc. A ja tutaj przebiję wytłoczka.
Jeżeli nasze czułki nie trzymałyby się wytłoczki, od spodu również możemy je podkleić plastelinką. Proszę. Nie wiem, czy nie będzie za małe, ale zobaczymy.
Całkiem dobra.
Idealnie. I wskakuj na łąkę.
I nasza gąsienica jest gotowa.
I mamy ją na łące.
Z wytłoczek możemy zrobić wiele innych różnych zwierzątek. Mrówki, ważki, co tylko chcemy. My wybrałyśmy te owady, bardzo nam się podobają, a Wam życzymy fantastycznej zabawy.
Dziękujemy. Żegna się z Wami jak zwykle i Dorota.
Agnieszka Do zobaczenia!
Do zobaczenia. Mamy nadzieję, że już w Domu Kultury. Pa, pa!